A oto nasi uczestnicy konkursu.
Cześć, jestem Karolina.
Cześć, jestem Marek.
Cześć, jestem Kacper.
Cześć, nazywam się Damian.
Cześć, jestem Szymon. Cześć, jestem Bartek.
Cześć, nazywam się Krzysztof.
Cześć, jestem Jasiu. Cześć, jestem Filip.
Cześć, jestem Jakub.
Cześć, jestem Kamil.
Cześć, jestem Marcin. Cześć, jestem Kuba.
Cześć, jestem Michał.
Cześć, jestem Miłosz.
Cześć, jestem Sebastian.
Cześć, nazywam się Kamil.
Cześć, nazywam się Bartek.
Cześć, jestem Tomek.
Cześć, nazywam się Patryk. Cześć, nazywam się Kuba.
Cześć, jestem Adrian.
Cześć, jestem Kacper.
Nazywam się Bartosz.
Cześć, jestem Filip.
Cześć, jestem Michał.
Cześć, jestem Kuba.
Cześć, jestem Marcin. Cześć, jestem Oskar.
Cześć, jestem Michał. Cześć, jestem Łukasz.
Cześć, jestem Krystian. Jestem Jarek.
Zapraszamy wszystkich 30 listopada na Szkolny Festiwal Explory.
Uśmiech.
No już możesz mówić.
Nagrywasz to?
Cześć, ale ja właściwie nie jestem w Explory.
Mogę mówić, tak?